No i już jest porządek. Przywitaj się z naszymi widzami. Wow, a co to? Agatka, chodź, muszę ci coś pokazać.
Monika, trzeba wynieść śmieci. Pamiętaj o swoich obowiązkach.
O, wreszcie w domu, ale fajnie jest sobie odpocząć. Nareszcie koniec, wszystko już odrobione. O, widzę, że ty też, Karmelku, tutaj u mnie sobie odpoczywasz.
Stop, stop, dość tego!
Oj, jak fajnie, że już szkoła się skończyła, ale dzisiaj było ciężko. Miałam siedem godzin. A teraz wrócę sobie do domu, jeszcze trochę odpocznę. Ale i tak mam jeszcze dużo nauki.
A, Monika wraca ze szkoły!
O, Agatka jest na dworze. Cześć, Agatka!
Cześć, Monika! Fajnie, że już wróciłaś!
O, wreszcie w domu, ale fajnie jest sobie odpocząć.
A co, Monika, miałaś dziś dużo lekcji?
No, dzisiaj miałam ciężki dzień w szkole.
A dostałaś może dzisiaj jakąś piątkę?
Nie, Agatko, to jeszcze za wcześnie, no przecież dopiero się rok szkolny zaczął. Jeszcze mm, nie dostałam ani jednej oceny.
A co teraz będziesz robić? Pobawisz się trochę ze mną?
No na razie, Agata, nie mam czasu, bo muszę coś sobie zjeść, bo jestem bardzo głodna po szkole. A potem chyba zacznę odrabiać lekcje.
No to co, w ogóle się nie będziemy bawić?
No trochę się pobawimy, ale najpierw muszę zrobić ważniejsze rzeczy. Cześć, mamo, już jestem, wróciłam ze szkoły.
O, cześć Monisia, jak tam było dzisiaj na zajęciach?
No fajnie, fajnie było. No ale trochę dużo dzisiaj mieliśmy tych lekcji.
To pewnie jesteś głodna, jak spędziłaś tyle czasu w szkole. Ugotowałam pyszną zupkę, zaraz ci nalewam.
To super, bo jestem głodna jak wilk.
Proszę, Monisiu, smacznego.
Wow, dziękuję, mamo. Mniam, mniam, mniam. O, jaka dobra zupka. O, ale się najadłam, muszę sobie chwilę odpocząć. O, widzę, że ty też, Karmelku, tutaj u mnie sobie odpoczywasz po obiadku na łóżeczku, to? Może chwilkę sobie pogram, bo zaraz muszę odrabiać lekcje. Karmelku, zobacz, pomożesz mi przejść ten level? Karmelku. Oj, tam chyba sama sobie muszę poradzić.
Ti, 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 ti. Ale ten domek jelonków jest fajny. Ale najlepiej bawić się w tu dwie osoby. Pójdę chyba po Monikę.
Zawsze na bieżąco sobie odrabiam lekcje. A dzisiaj trochę mam zadane, ale mam nadzieję, że to mi szybko pójdzie.
Monika, Monika, co robisz?
Agatko, odrabiam lekcje.
O, to lipa. Myślałam, że się pobawimy domkiem Enchantimals. Wczoraj tak fajnie się bawiłyśmy.
No, super było. No ale dzisiaj mam strasznie dużo zadanek. Ale obiecuję, że jak skończę, to zaraz do ciebie przyjdę. To się pobawimy.
Okej, Super, to czekam na ciebie.
Czym jest przyroda? Przyroda to wszystko, co nas otacza, oprócz obiektów stworzonych przez ludzi.
Ale pyszne owoce, chętnie sobie je zjem. Pięknie pachną.
O, nareszcie koniec! Wszystko już odrobione! Idę do Agatki bawić się domkiem Enchantimals. Dobra, potem to posprzątam i spakuję plecak. Agatko, dalej się bawisz domkiem?
No pewnie, cały czas się bawię.
Bo właśnie skończyłam się uczyć, pobawimy się razem? Którą lalką mogę być?
Super! Którą chcesz, wybieraj sobie.
A mogę być chłopakiem? Jeszcze nigdy nie widziałam Enchantimals chłopaka.
No pewnie, że tak.
Cześć, co u ciebie słychać?
Cześć, fajnie, że wpadłeś.
Co teraz robisz?
Właśnie wyszłam na swój ogródek i miałam zamiar wypić kawę. Napijesz się ze mną?
No pewnie, z przyjemnością.
Siadaj sobie tu na stołeczku. Proszę bardzo, to dla ciebie kawka.
Dziękuję, ale ładnie pachnie.
O, kto tu do nas idzie? To ja, a kuku.
Nie. Ale twój pupilek jest słodki. Zaraz ci pokażę mojego.
Kukuryku! Jaki słodziutki kurczaczek.
Pobawcie się razem, dzieciaki.
Cześć, w co chcesz się pobawić?
Może w chowanego?
Dobra, ja już zamknęłam oczy. Liczę do dziesięciu, a ty się schowaj. Jeden, dwa, trzy,
Jejku, jejku, gdzie tu się schować? Szybko, szybko! Może wejdę tutaj pod łóżko.
dziewięć, dziesięć, szukam. Ale się słodko bawią.
No, niech się bawią. Dzięki temu możemy sobie troszkę porozmawiać.
Gdzie jesteś? Gdzie się schowałeś? Nie ma go tu. Wejdę na górę, może tam się schowa. Ojejku, tu go też nie ma.
A kuku, tu się schowałem.
Ale miałeś dobrą kryjówkę.
O, zapełniony kosz już jest całkiem. Monika, jesteś na górze?
Jestem u Agatki, bawimy się. A co chciałaś, mamo?
Monika, trzeba wynieść śmieci. Pamiętaj o swoich obowiązkach.
Ojej, ale szkoda, muszę iść.
Ale to fajnie się bawimy.
No wiem, ale szybko wyrzucę śmieci i już do ciebie wracam. Mam różne obowiązki w domu. Czasem zmywam naczynia, czasem odkurzam, czasem składam pranie, no czasem też sprzątam. A dzisiaj idę wyrzucić śmieci. Jak widzicie, po szkole mam dużo rzeczy do zrobienia. No i już jest porządek. Dobra, Agata, już wyrzuciłam śmieci, możemy bawić się dalej!
Jaha! O, mój kochany, widzę, że jesteś już bardzo zmęczony. Cały dzień się bawiłeś. Tak, mamo, chcemy się spać. Idź sobie trochę pośpij na swoje legowisko. Dobrze.
U, jak mi się słodko śpi. Och, niech mój maluszek sobie trochę wypocznie.
Cześć! O, jak dawno się nie widzieliśmy.
Cicho, cicho, bo mój maluszek właśnie zasnął.
Ojejku, przepraszam cię bardzo, nie wiedziałam.
O, widzę, że już masz trzecie dziecko.
Tak, mój mały skoczuś właśnie niedawno się urodził.
O, jaki on słodziutki. Pewnie wy się cieszycie, że macie takiego małego braciszka.
Tak, tak, opiekujemy się nim.
Siusiu, siusiu.
Ojejku, chce ci się siusiu?
To żaden problem. Do toalety na górze.
Poradzisz sobie, maleńki, sam? Tak, mamo, przecież jestem już duży. Hop. Pamiętaj, kochanie, żeby później umyć rączki.
Dobrze, mamusiu, właśnie je myję.
Malutki, co? Ojejku, Agatko, przecież ja zapomniałam, że muszę jeszcze poćwiczyć grę na flecie.
Na czym? Przecież ty nigdy nie grałaś na flecie.
No nie grałam, ale pan od muzyki kazał kupić flety i będziemy się uczyć w czwartej klasie na nim grać.
O, szkoda, bo jeszcze chciałam się trochę pobawić.
Dobra, trochę poćwiczę i zaraz do ciebie wracam. Jejku, jak to zagrać na tym flecie? Jeszcze nigdy nie grałam. To chyba nie o to chodzi. Przynajmniej trochę rozruszam palce przed jutrzejszym graniem na muzyce.
Co to za hałas? Ciszej!
Agatka, taką miałam pracę domową z muzyki. Pan kazał się zapoznać z tym instrumentem.
Ale nie musisz tak rzępolić.
Staram się grać jak najładniej. To nie moja wina, że mi nie wychodzi. Początki są zawsze trudne.
Stop, stop, dość tego!
Chodź się lepiej bawi.
Bo to nic chyba nie będzie z tego twojego grania.
No może masz rację. Nie każdy urodził się przecież flecistą.
U, jak się przyjemnie spała na moim mięciutkim łóżeczku. Mamo, mama, ktoś jedzie do nas. Ojejku, a kto to może być?
Zobaczcie, dziewczyny, ja nie wiedziałam, że Jelonek ma taki piękny domek. Wow, rzeczywiście, jaki on jest mega.
Cześć!
Cześć, cześć.
O, cześć dziewczyny! Fajnie, że wpadłyście.
Nie.
Zapraszam do mojego domku.
Hej dziewczynki, co wy tu robicie?
Bawimy się naszym domkiem.
No rzeczywiście ten domek jest taki fajny. A najbardziej mi się te rogi podobają, super!
Bo to domek jelonka. A jelonki właśnie mają takie rogi.
A pokażcie mi, co tutaj jest w środku.
Tu na dole jest duży salon z piękną sofą i z legowiskiem małego jelonka.
A tu z tyłu widzę jakieś tajemnicze drzwi. Czy one się otwierają, Agatko?
Tak, mamo, popatrz. Tu jest wejście dla małego jelonka i duże drzwi dla jego mamy. A kuku, cześć wam wszystkim. Zobacz, mamo, jak ten domek ładnie wygląda z tyłu.
No rzeczywiście, piękny jest ten dom. A zobacz, tutaj na drzwiach jest nawet numer domu.
Mówiłam ci, że jest super.
Teraz już się nie dziwię, że cały dzień się nim bawicie.
A teraz pokażę Ci, co jest na piętrze. Tu jest sypialnia i bardzo wygodne łóżko dla laleczki.
A tu obok chyba łazienka.
Tak, ale jest też podwórko. A tu stolik i na nim pyszne rzeczy do zjedzenia.
O, widzę, że masz też kuchenkę. Możesz sobie zagotować wodę na herbatkę.
Tak, a potem lalki siadają na tych stołeczkach i zjadają pyszną przekąskę.
No naprawdę fajny jest ten wasz domek. Ale Monika, czy ty odrobiłaś swoje lekcje?
Tak, mamo, spokojnie, lekcję już odrobiłam.
No to bardzo się cieszę, ale poczytaj jeszcze lekturę, bo niedługo będziecie ją omawiać w szkole.
No dobra, Agatka, to pójdę jeszcze poczytać tę książkę, a później jeszcze jak coś się pobawimy wieczorem. O, fajnie, że jeszcze jest taka ładna pogoda, bo można się też trochę na dworze pouczyć. W czwartej klasie naszą lekturą jest Akademia Pana Kleksa. Dobra, biorę się za czytanie. Mam nadzieję, że to będzie ciekawa książka. Zobaczcie, kochani, do nas przychodzi taki malutki, malutki kotek. On się przyjaźni z Karmelkiem. Przywitaj się z naszymi widzami. O, jak fajnie podniósł łapkę. Wy też dawajcie łapki w górę pod filmem. No dobra, dalej czytam książkę. A ty, Kiciuś, mi nie przeszkadzaj. O, jaki to był maluszek. To jest najsłodszy kotek świata. Jeszcze jeden jakiś kotek przyszedł do nas. Będziemy tutaj mieli niedługo hodowlę kotów. Tylko ciekawe, co na to Karmelek. Czy on się zgodzi na takie towarzystwo na naszym podwórku? Jak widzicie, po szkole mam bardzo dużo różnych zajęć. Przeczytałam trochę lektury, a teraz pooglądam coś na YouTubie. Wow, a co to? Agatka, chodź, muszę ci coś pokazać.
Co, Monika, co się stało?
Zobacz, co znalazłam na YouTubie.
Wow, a no?
Zobacz, to kanał Enchantimals po polsku.
Tu są bajki z naszymi laleczkami?
Tak, tutaj właśnie możemy oglądać przygody laleczek Enchantimals.
Ale fajnie!
Was, widzowie, też zapraszam do oglądania tego kanału. Agatka, ty sobie jeszcze oglądaj, a ja idę spakować plecak. Jutro mam na rano do szkoły i nie będę miała czasu, żeby się spakować. Więc już dzisiaj muszę się przygotować. Bardzo mnie ciekawi, co wy robicie po szkole. Piszcie nam o tym w społeczności. Jeżeli podobał wam się nasz dzisiejszy odcinek, dawajcie łapki w górę. Odwiedzajcie nas na Facebooku, Instagramie i w aplikacji HypeMe.
Subskrybujcie nasz kanał z dzwoneczkiem!
Do zobaczenia, papatki! Pozdrawiam wszystkich naszych widzów. Oglądajcie inne filmy na naszym kanale.